Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzysiek i ja dzisiaj chciałem poruszyć taki jeden temat, właściwie pytanie, które zostało mi zadane dzisiaj przez mojego brata w zasadzie. Jest to bardzo celne pytanie, bo dużo osób sobie w ogóle je zadaje, jeżeli ktokolwiek słyszy na temat tego systemu Linuxowego, mianowicie po co? Po co korzystać z Linuxa? Jaki jest tego cel? Co to ma w zasadzie dać? Jakie są z tego tytułu korzyści? I to jest bardzo dobre pytanie. Rzecz w tym, że z reguły, gdy poszukują odpowiedzi w internecie, no to mogą trafić na takie bardzo abstrakcyjne rzeczy, jak na przykład wolne oprogramowanie, które no samo w sobie, no też ono samo w sobie ma spore zalety, ale jest to bardziej taka abstrakcja, bardziej pojęcie filozoficzne, nie do każdego to trafia. Zastanowiłem się nad tym przez moment i ja doszedłem do 6 takich ogólnych powodów, takich konkretnych powodów, dla których można z tego systemu Linuxowego korzystać w odróżnieniu od innych systemów operacyjnych. Nie będę mówił tutaj o żadnych abstrakcjach, ja będę mówił tutaj o takich naprawdę rzeczowych argumentach, które myślę mogłyby kogoś zachęcić po prostu do spróbowania tego typu systemu. Moim zdaniem pierwszy i najważniejszy powód to jest jego mała zasobożerność. Linux generalnie zajmuje bardzo mało miejsca i potrzebuje bardzo mało zasobów. Jeżeli miałbym to porównywać z Windowsem, ja niedawno zainstalowałem Windowsa na laptopie żony i tak naprawdę po świeżej instalacji systemu Windows 11 miałem zajęte około 40-50 GB dysku twardego, samego systemowego, tak? Potencjalnie nie jest to dużo. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, która była zajmowana już po starcie, no to one się mieściły w okolicy 3-4 GB. Dla porównania jednak ten sprzęt, na którym mam Linuxa, on w zasadzie ma około 10-15 GB zajętego miejsca w całości wraz ze wszystkimi programami, czyli już widzimy tutaj zasadniczą różnicę w wykorzystaniu dysku. A jeśli chodzi o pamięć RAM, no to on nierzadko przekracza 2 GB. Zazwyczaj po starcie on nie przekracza 1 GB, więc tutaj też widzimy taką zasadniczą różnicę. I co nam to daje? Jeżeli mamy jakiś sprzęt zdecydowanie starszy, ale dalej zdolny do użytku, głównie patrzę na laptopy, tak? Gdzie za chwilkę na Windows 10 skończy się wsparcie. Większość z tych laptopów nie będzie zdolna do tego, by udźwignąć Windows 11. No a przecież te laptopy dalej są zdolne do użytku, no i co w związku z tym zrobić? Można zainstalować Linuxa, są też oczywiście lżejsze dystrybucje na tych zasobach, które mogłyby nawet dla tych starszych sprzętów być bardzo użyteczny. Ja sam mam laptopa już 12-letniego, na którym mam zainstalowanego Linuxa z nakładką KDE Plasma i działa on wyśmienicie. I ja nie zamierzam tego w ogóle zmieniać, więc to jest taki numer jeden. Mała zasobożerność, szczególnie właśnie idealna dla takich nieco starszych bądź zdecydowanie starszych sprzętów. Drugi powód, dla którego warto z niego korzystać, to jest centralizacja zainstalowanych pakietów i zainstalowanych programów, które są w systemie. W systemie Windows w tej chwili wygląda to tak, że system oraz sterowniki do komputera są jakby instalowane jedną drogą. Do tego służy Windows Update i to wszystko jest jakby pobierane. Natomiast programy są pobierane osobno. Aktualizacje do tych programów no też są albo wywoływane bezpośrednio przez programy, albo no, trzeba sobie radzić w ten sam sposób, co na samym początku, czyli ręcznie pobrać sobie program i ponownie go zainstalować na swoim komputerze. Natomiast na Linuxie wygląda to zupełnie inaczej, ponieważ jest coś takiego jak menedżer pakietów. Menedżer pakietów pozwala na aktualizację, instalację, usuwanie, zarządzanie właśnie tymi wszystkimi paczkami instalacyjnymi i on obejmuje wszystko, co mamy zainstalowane na tym sprzęcie. Więc jeżeli chcemy zaktualizować system, to oprócz systemu aktualizujemy też wszystkie aplikacje, które są wokół niego. I to jest bardzo wygodne, bo ja bym chciał jednym rzutem mieć w pełni zaktualizowany system ze wszystkimi zaktualizowanymi aplikacjami. I jeżeli komuś taka wygoda bardziej odpowiada, no to zdecydowanie to jest dobry ruch, aby spróbować właśnie takiego systemu, żeby w ten sposób zarządzać swoimi instalacjami i pakietami instalacyjnymi. Kolejny powód to jest ekstremalna stabilność. Oczywiście z gwiazdką. Ekstremalna stabilność, ponieważ są dystrybucje, albo też jeżeli ustawisz dobrze Linuxa i dobrze go skonfigurujesz i zainstalujesz, jest on tak samo stabilny zarówno za 2 lata, jak i świeżo po instalacji. Windows jest zazwyczaj znany z tego, że po jakimś dłuższym czasie użytkowania on zwalnia. Nie wiem konkretnie, jakie są ku temu powody, ale ja faktycznie też tego doświadczyłem. Na Linuxie tego nie ma. Od momentu instalacji, jeżeli wszystko działa jak należy i ty postępujesz z tym systemem tak, jak powinno się postępować, to on będzie bardzo stabilny, nic nie będzie cięło, nic nie będzie się zwieszało. Ja osobiście nie spotkałem się z żadną taką poważną awarią w związku z jakimś uruchomieniem systemu takim awaryjnym, czy też z jakimkolwiek błędem. Nie ma czegoś takiego jak blue screen. Oczywiście Windows już też jakby bardzo mocno podniósł się w tym zakresie, że ja osobiście Uważam, że Windows 10 na przykład jest bardzo stabilnym systemem. Nie wiem jednak, jak będzie wyglądał Windows 11, przynajmniej jak próbowałem zainstalować Windows 11 na tym moim sprzęcie, na tym komputerze, no to dużo rzeczy jeszcze nie działało. No, wysadziło mi kartę grafiki, wysadziło mi sterowniki do drukarki. Tutaj nie mam nawet takich awarii, więc stabilność. Jeżeli ktoś chce mieć bardzo stabilny sprzęt, to jak najbardziej zalecam korzystanie z tego systemu. Numer 4 to jest zwiększone bezpieczeństwo. Wynika to z tego, że system Linuxowy opiera się na otwartym oprogramowaniu. Otwartym, czyli każdy może zajrzeć do kodu programów, które są tutaj uruchamiane. No a oznacza to tyle, że jeżeli ktokolwiek wprowadziłby do programu bądź do systemu operacyjnego coś bardzo podejrzanego, coś co mogłoby być jakimś spywarem, malwarem albo czymkolwiek, jakimkolwiek innym złośliwym oprogramowaniem, no to na pewno ludzie, którzy to bardzo mocno i bacznie obserwują, daliby o tym znać i wiele było już takich przypadków, gdzie właśnie takie sytuacje miały miejsce. Wystarczyła chwila i już to wszystko było wykrywane i usuwane. Za tym też idzie brak telemetrii. W związku z tym, że to jest otwarte oprogramowanie, jest tutaj ogromne nastawienie na prywatność. Jeżeli dla kogoś ma to jakieś takie spore znaczenie i nie chce wysyłać danych jakichkolwiek, tak, komukolwiek, jeśli chodzi o sam system operacyjny, no to Linux byłby bardzo dobrym wyborem. Microsoft i Apple no jednak słyną z tego, że wysyłają trochę tych danych. Ta telemetria jest wysyłana czy to do Microsoftu, czy to do Apple'a. Oczywiście głównie w celach marketingowych. Ja tutaj nie uważam, żeby to wychodziło za daleko, ale no jednak te dane są wysyłane. Tutaj nie ma takiej opcji. Wszystko jest tutaj transparentne, dzięki czemu no to bezpieczeństwo jest zdecydowanie zwiększone. Piąty punkt, jak dla mnie, to była taka pierwsza zachęta do tego, żeby w ogóle z tego korzystać. A mam na myśli modyfikacja wyglądu. Wszystko tutaj można sobie ustawić wedle własnego uznania. Na Windowsie jest zdecydowanie ograniczone pole manewru pod tym względem, nie mówiąc już o Macu, no tam już prawie nic nie można ustawić inaczej niż oni tego oczekują. A tutaj ty możesz ustawić sobie w zasadzie wszystko tak jak chcesz. Jeżeli chcesz mieć dock na dole, proszę, możesz sobie ustawić dock na dole. Jeżeli chcesz, żeby to wyglądało tak jak na Windowsie, z paskiem na dole, po lewej przycisk Start, można tak jak najbardziej zrobić. Programy, z jakich możesz korzystać. Jeżeli nie podoba Ci się jeden menedżer plików, możesz zainstalować inny, a usunąć ten pierwszy. Jakby jest to bardzo modularne i nie jest nic tutaj ukute w skale. Możesz oczywiście otrzymać coś w pakiecie, no do tego służą dystrybucje, że otrzymujesz taki pełen pakiet i wachlarz programów i możliwości, które są dla Ciebie do dyspozycji, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś to zmienił, żebyś coś przestawił. To generalnie działa w ten sposób, że Ty się troszkę dostosowujesz do systemu, ale system też może się trochę dostosować do Ciebie i właśnie ta druga część tej relacji, tak? Gdzie tutaj możesz naprawdę dużo sobie zmienić, jest bardzo atrakcyjna, szczególnie dla osób, które z tym rozpoczynają przygodę. No ja sam byłem zachęcony właśnie tą zmianą wyglądu, ustawianiem efektów. Jest to bardzo fajne i wzbudza takie większe zainteresowanie samym korzystaniem z komputera, więc jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to to też jest system idealny dla niego. Podpunkt szósty to już zdążyłem właściwie wymienić, no to jest brak telemetrii, więc tutaj raczej nie będę się już do tego odnosił. No i ostatni powód, jaki mógłby być taki sensowny, no to w zasadzie ciekawość. Jeżeli ktoś jest ciekawy tego, co jeszcze generalnie świat oprogramowania ma do zaoferowania oprócz Windowsa i Maca, to może oczywiście zobaczyć sobie na Linuxy, są też inne systemy operacyjne, ale Linux jest takim jednym z największych z tych alternatywnych systemów i myślę, że nawet sama ciekawość w sobie jest wystarczającym argumentem do tego, żeby móc eksplorować, żeby móc się tym bawić, bo to o to przede wszystkim chodzi, żeby eksplorować, poznawać i cieszyć się tym, że no są takie możliwości, a przy okazji, jeżeli nie obniży to w ogóle jakości życia, jak najbardziej z tego korzystać, tak jak ja tutaj korzystam. I to są takie moje powody, myślę, dla których w ogóle warto korzystać z Linuxa albo chociażby spróbować. Myślę, że spróbowanie to jest maks, co można zrobić, a to, w jaki sposób ty będziesz działał dalej, no to już wszystko oczywiście zależy od ciebie. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest sensowny, jeżeli uważasz, że to, co powiedziałem, ma sens, kliknij lajka, kliknij subskrybuj. Na pewno będę w najbliższym czasie umieszczał jeszcze więcej filmików. Za jakiś czas umieszczę filmik instruktażowy, jak zainstalować taką podstawową dystrybucję dla początkujących. Myślę, że w przeciągu tygodnia ona powinna się pojawić, więc czekaj na wideo. Tymczasem życzę Ci miłego wieczoru i do zobaczenia następnym razem.